A my robimy przerwę.
W Tchibo Barista ziarna stuprocentowej arabiki palimy w tradycyjnych bębnach. Bardzo powoli. Odkryj różnicę pomiędzy dobrą kawą a doskonałą kafe crema i espresso. Tchibo Barista. Więcej czasu, więcej smaku. Tylko doskonały ekspres zapewni doskonałą kawę. Teraz Esperto Cafe już za osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych lub Esperto Latte za dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych przy zakupie kilograma kawy Tchibo Barista.
Jerzyki konkurs. Zaczynam od ciastka. Wybieram dodatki, polewam je karmelem i pyszną czekoladą. Uwielbiam je, tworzę je, wygrywam nagrody i wspieram jeże. Więcej na goplana kropka p l.
Dlaczego masz takie wielkie uszy?
Aby lepiej słyszeć.
A dlaczego masz takie wielkie usta?
Aby smacznie zjeść!
sto procent naturalnych składników, sto procent przyjemności, którą poczujesz wszystkimi zmysłami. Almette.
Niech wszystko, co robisz z myślą o swoim aucie, kojarzy ci się z przyjemnością, a nie z trudnością. O C w AXA kupisz w kilka minut i zaoszczędzisz nawet sześćset czterdzieści złotych. Sprawdź na AXA Direct lub u agenta AXA. I głowa jest spokojna, i polisa tańsza.
Ubezpieczyć się na życie? Raczej oszczędzać. Z Prudential nie musisz się dwoić, bo masz dwa w jednym. Nawet jak nic się nie stanie, Prudential wypłaci ci zaoszczędzony kapitał i przyznane premie.
Prudential. Dwa w jednym dla pewnej przyszłości.
Możesz dalej marzyć o nowym B M W. Albo już teraz mieć je jak w abonamencie. Pierwsze B M W Serii dwa Gran Coupe. Już za tysiąc sto złotych netto miesięcznie w B M W Comfort Lease.
It's not quite cigarettes and alcohol for me. I'll take the dip and a cup of tea. Folk music and reggae, a bit of rock and roll. Sometimes I wish they
Ze sprzętem Amica codziennie możesz odkryć coś nowego. Steruj gestem, otwieraj dotykiem i piecz idealnie z Amica Baking Pro System. Amica for Living.
Owsiki w przedszkolu? Przyda się kuracja Pyrantelum dla całej rodziny. Teraz jedyny lek na owsiki kupisz w zawiesinie lub w tabletkach. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
The Giro d'Italia in play right here, right now.
Oh, this is like a shark attack at the moment. It's knockout performance.
Oh, no. No, no, no.
Listen to the crowd. It's wonderful. Huge emotions.
Sytuacja w trzecim secie wyrównana. Przypomnę jeszcze tylko Państwu, że w trzecim secie